I elo, elo trzy dwa zero, dzisiaj zagramy w Akinatora. Podobno on zgaduje wszystko, więc my się przekonamy o tym, czy zgadnie każdą post- znaczy osobę, którą sobie wybrałem. Będzie pięć osób, pierwsza z nich to będzie Friz, druga to będzie Cleo, trzecia to będzie na przykład Jacob, yy, czwartą osobą będzie może jakiś aktor, jeszcze zobaczymy kto. No i piątą osobą niech to będzie... Hmm, no mnie na pewno nie zna, nie będzie wiedział, więc yy, też weźmiemy jakiegoś youtubera, może to będzie Vandal. Czyli zaczynamy. Czy twoja postać jest mężczyzną? Tak. Czy twoja postać ma polskie imię? Oczywiście. Czy jest youtuberem? Tak. Czy kręci filmiki o Minecrafcie? Nie. Czy ma ponad milion? Oj, ma ponad milion. Czy twoja postać była kiedykolwiek? Nie. Twoja mieszka w Krakowie lub okolicach? Tak. Twoja postać pochodzi z serialu BoJack Horseman? Nie. Czy twoja postać ma różowe włosy? Tak. Twoja postać ze znaną... Nie wiem, czy był. Czy twoja postać mieszkała w Stanach? Tak. Jest związana z W W E? Nie. Czy twoja postać wystąpiła w teledysku? Tak. Dobra. No pierwsze zgadł. Pierwsze zgadł. Nice. To lecimy z drugim. Czyli teraz jest to Cleo. Zobaczymy, czy twoja postać jest kobietą? Tak. Czy ma polskie imię? Eee, nie wie, nie, nawet nie wiem, jak ma Cleo na imię. Joanna, dobra, czyli tak. Czy postać nagrywa na YouTube? Nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Niestety nie. Czy ma dziecko? Chyba nie. Chyba nie. Twoja postać jest znana dzięki TikTok? Nie, na szczęście. Czy twoja postać jest pełnoletnia? Tak. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Tak. Czy twoja postać jest? Czy ma obecnie ponad pięćdziesiąt lat? Nie. Miała kilku życiowych partnerów? Nie wiem. Czy znasz twoją postać od urodzenia? Nie. Zobaczymy. Czy ten Akinator taki mądry jest? Oczywiście wy możecie zostawić łapę, suba i dzwoneczek i komentarz. Czy twoja postać ma... Nie, nie ma. Występowała? Nie. Czy twoja postać jest z Finlandii? Nie. Czy gra na Ferajnie cztery? Nie. Czy ma oboje oczu? Tak. Czy jest znana pod pseudonimem? Tak. Czy występowała w programie The Voice? Tak. Czy potrafi pływać? Nie wiem. Czy lubi szczególnie truskawki? Nie wiem. Śpiewa piosenki po angielsku. Eee, chyba... Nie wiem. Okej. Tu mnie zadziwił. Dwa na dwa ma, zobaczymy. Eee, lecimy dalej. Zagraj jeszcze raz. Czy teraz będzie Jacob?
Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy mówi w tym samym języku? Tak. Czy twoja postać jest youtuberem? Jest. Czy ma ponad milion subskrypcji na YouTubie? Eee, nie wiem, chyba nie. Twoja postać jest graczem? Tak. Czy nosi okulary? Nie. Czy jest pełnoletnia? Tak, Jacob chyba jest pełnoletni. Twoja postać dużo przeklina? Nie. Czy jest związana z grą FIFA? Nie. Czy twoja postać gra w Fortnite'a? Tak. Czy posiada sklep internetowy? Chyba nie. Mieszka z kobietą, no mieszka z siostrą. Czy twoja postać wygląda jak człowiek, ale nim nie jest? No nie. Czy twoja postać brała ślub? Nope. Czy ma psa? Nie, Jacob chyba nie ma psa. Twoja postać używa latarni jako broni? Nie. Twoja postać kiedykolwiek grała w klubie F C Internazionale? Nie. Czy ma dziecko? Nie. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? No tak. Czy ma siostrę? No tak. Czy ma młodszego brata? No nie. Twoja postać jest głównym bohaterem lub bohaterką utworu, w którym występuje? No nie. Czy twoja postać jest związana? No nie. Twoja postać kiedyś coś wygrała? Tak. Dobra. Dobra. Nie. Nie, tak się nie robi. No nie. Ale że... No nie, no ja go przechytrzę. Da, możecie mi pisać w komentarzu osoby, które mogę tutaj właśnie do Akinatora wybrać. I spróbujemy go jakoś przechytrzeć. Zagramy jeszcze raz. To teraz weźmiemy jaką... To teraz weźmiemy Vandala. O. Zobaczymy, czy będzie wiedział. Czy twoja postać mówi w tym samym języku? Tak. Czy tworzy filmy na YouTube? Tworzy. Czy jest graczem? Nie, Vandal raczej nie jest. Czy ma ponad milion? Nie ma. Czy twoja postać jest znana dzięki TikTokowi? Nie. Czy ma postać... Nie, no gdzie? On i trzydzieści lat. Czy mieszka w Krakowie lub okolicach? Nie. Mieszka w pałacu? Nie. Czy jest związany z grą Overwatch? Nie. Czy twoja postać ma prawo jazdy? Nie wiem. Czy często używa wulgaryzmów? No nie, on jest family friendly. Czy ma siostrę? Ma. Twoja postać często gra role komediowe? Nie. Czy gra na gitarze? Chyba nie. Czy twoja postać robi eksperymenty z ciekłym azotem? Nie. Czy mieszka z rodzicami? Tak. Czy twoja postać jest silnie umieśniona? Nie, no gdzie? Vandal umieśniony silnie. Czy ma młodszą siostrę? No ma. Czy twoja postać wygrała Puchar Ligi Angielskiej? No nie. Czy posiada chrapy? Nie wiem, co to są chrapy, więc dam, że nie. Czy grała w filmie Aleksander? No nie. Czy twoja postać gra na instrumencie? Nope. Twoja postać boi się łyżek? Nie. Dobra, łatwo. Je, łatwo, udało się, Wandalku, tutaj pomogłeś mi kontynuować. Dobra, zobaczymy, czy twoja postać jest dziewczyną. No zobaczymy. Swoją mamą, no tak. Z muzyką dubstep, nie wiem. Wandalku, wygrałeś z Akinatorem. Czy twoja postać lubi robić pranki? Tak.
Czy twoja postać to nastolatek? Tak. Czy jest związana ze znanym powszechnie? Tak. Mieszka ze swoją mamą? Tak. A. A. Okej. Okej. No to... Kurczę, kogo ja tu bym mógł wybrać, żeby on tego nie zgadł? No... No tak, no, no wie. No kurczę. Dobra, kogo bym tu mógł wybrać? Na ostatni taki... Taką mniej popularną osobę. Nie wiem, może jakiegoś... A zobaczymy. Czy twoja postać jest... Zobaczymy z Hiszpawerką. Oczywiście pozdrawiam tu wszystkich, którzy są w tym odcinku. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? No nie. Znam jej osobiście? No nie. Czy ma charakterystyczną bliznę? Nie. Nikola raczej nie ma. Czy jest znana dzięki TikTok? Nie wiem. Czy twoja postać ma włosy na głowie? No tak, no raczej Nikola ma włosy. Czy twoja postać ma dziecko? Nie. Tego na pewno nie zgadnie. Twoja postać ma kolor włosu blond? Nie. Czy twoja postać była kiedyś w Ameryce? Nie chyba. Czy twoja postać ma przyjaciół wśród ludzi? No ma przyjaciół. Dzięki internetowi. Chyba tak. Dobra, wracamy po chwili przerwy. Czy twoja postać związana z dramatem telewizyjnym? Nie. Czy jest youtuberem? No jest mniejszym. Czy jest... Nie. Czy pojawia się w teledysku? Nie. Mistrzostwo świata? Nie. Czy twoja postać ma włosy w dziwnym kolorze zielonym, niebieskim, czerwonym? Nie. Czy mieszka ze swoją... Tak. Czy jest pełnoletnia? Jest. Czy jest reprezentantem Anglii? Nie. Czy postać jest pilotem? Nie. Czy ma krótkie włosy? Nie, ona nie ma krótkich. Czy twoja postać pochodzi z Bliskiego Wschodu? Nie. Nie, to nie jest Fagata. Czy twoja postać ma chłopaka, który ma kanał na YouTube? Ma. Czy ma ręce? Ma. Czy postać jest graczem komputerowym? Nie. Czy jest związana z kolorem pomarańczowym? Nie. Czy mieszka z rodzicami? Tak. Czy jest znana pod pseudonimem? Tak. Czy jest związana ze sportem? No nie. Czy nagrywa filmy? No tak. Czy nagrywa haul zakupowy? Nie. Nosi, nosiła aparat ortodontyczny? Tak. Nie. Czy ma... Tak. Czy twoja postać tworzy film na YouTube? Tak. Czy jest związana z tańcem? Nie. Czy ma długie brązowe włosy? Tak. Nie, nie wiem czy ma. Czy jest z Podkarpacia? Nie. Czy ma czerwone oczy? Nie. Czy ma mniej niż osiemnaście lat? Nie. Czy postać jest znanym? Tak. Czy mieszka? No tak. Czy twoja postać nagrywa? No tak. Nie. Tak.
Serio? Wszystko? Dobra, ja się już nie odzywam na ten temat, on jest naprawdę jakiś dziwny. Ja będę kończył, trzymać się, yellow.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.